Siemka, z tej strony Damit, posłuchajcie. Jeżeli ktoś coś myśli, że ja po prostu nie nagrywam, że ja nie chcę wam tego wysyłać, to nie, bo po prostu ja wam to chcę wysyłać, ale po prostu nic dzisiaj nie ma ciekawego. Naprawdę, jakieś, nie wiem, trzy płotki złapałem, malutkie bardzo, co bardzo delikatnie biorą. Na spinning rzucałem i w nocy, i w ogóle, już drugi dzień łowimy. Posłuchajcie, do północy łowiliśmy w nocy, do północy, do 23, no nie wiem, do 23, kurde, o 24 już przyszliśmy. Do północy łowiliśmy, nic w ogóle nie brało, jakieś, ja coś ciągnąłem, ale nie wiem, urwało się coś, jakiś leszczyk może, ale bardzo niefajne płotki tutaj, malutkie bardzo płotki, nawet kolega jest, też płotkę złapał. W ogóle może pokażę wam tutaj, tak ładnie jest. Patrzcie, jaki ładny stawik, nie? Takie coś, posłuchajcie. No i tyle. No i tyle, posłuchajcie. Po prostu na spinning rzucałem, ale nic, nic, w ogóle. Nawet wieczorem rzucałem, nic, nawet chyba, nie wiem, dwa pyknięcia były lekkie bardzo, ale nic. Tata coś na spinning ciągnął, możliwe, że to był sumik, ale nie wiadomo, co to było, nie wiem, co to było. Posłuchajcie, już zanęty, tylko tyle nam zostało. Tylko tyle nam zostało zanęty. Pelet już cała paczka poszła, to mój plecak jest. Uwaga, posłuchajcie. Serio. Tutaj może tak będzie ładnie widać, patrzcie, to taki bezik sobie rośnie. No, takie coś tam jest. Sorki za tą muzyczkę. Tutaj, wiadomo, grillek. Grill. Posłuchajcie. No i tyle. Tutaj takie ładne są tereny, bardzo fajne. Dobra, ja po prostu chciałem po prostu wam przekazać, że nie nagrywam, bo nic się takiego nie dzieje. Dzisiaj, posłuchajcie, wrzucę film, jak będę łowił. Może to was będzie interesowało, może nie. No pomyślałem, że no raczej nie będzie was interesowało, jak ja rzucam i zwijam, rzucam i zwijam, rzucam i zwijam. I zmieniam tylko przynęty, posłuchajcie, to nie ten, nic nie, posłuchajcie, nic w ogóle nie brało. Także jakby coś, to wiecie. Jakby coś, to po prostu nie moja wina, że nie bierze. I po prostu nie chciałem nagrywać dlatego. Sorki za to, że może niektórzy pomyśleli, że po prostu na to nie nagrywam. No i tyle. No i siema.